Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Składam dzisiaj oświadczenie na temat odpowiedzialności w polityce. Dziś do dymisji podał się premier Wielkiej Brytanii Boris Johnson. Ten kontrowersyjny polityk ugiął się w końcu pod presją opinii publicznej, kolegów z rządu i partii. Od dłuższego czasu zbierały się nad nim czarne chmury. Co kilka dni lub tygodni do publicznej wiadomości docierały informacje o kolejnych skandalach i aferach z udziałem członków jego rządu lub jego samego. Nie pomagały dymisje kolejnych urzędników i ministrów. Brytyjska opinia publiczna powiedziała nie Borisowi Johnsonowi. Po fali 90 dymisji wyższych urzędników i ministrów lider torysów podał się do dymisji. Zrezygnował również z funkcji lidera partii. Dlaczego o tym mówię? Co polskiego wyborcę obchodzi odchodzący z funkcji premiera brytyjski skandalista, który zostanie prawdopodobnie zapamiętany przez to, że wyprowadził Wielką Brytanię z Unii Europejskiej? Otóż dlatego, że pomimo wszystkich swoich ekstrawagancji, gdy doszedł do punktu krytycznego, powiedział dość, podaję się do dymisji, po prostu zachował się odpowiedzialnie. Nasuwa się pytanie, czy polski premier też potrafiłby powiedzieć dość. Odpowiedź jest krótka i oczywista. Nie. Mateusz Morawiecki nie jest odpowiedzialnym politykiem dbającym o standardy, podobnie jak jego poprzedniczka Beata Szydło. Zarówno ona, jak i jej ochrona do dziś nie poniosła odpowiedzialności za sławetną kolizję w Oświęcimiu, dbając o swoiście pojmowane poczucie bezpieczeństwa osoby pani premier. Jej kolumna staranowała auto prowadzone przez młodego człowieka. Odpowiedzialny polityk albo by się podał do dymisji za taki wyczyn, albo przynajmniej nie wygłaszał tak kategorycznych sądów przesądzających o winie w tej sprawie. A pani Szydło zostanie zapamiętana jako premier, która staranowała Seicento. Przepraszam, jeszcze zostanie zapamiętane jej sławetne zwycięstwo w Brukseli 27-1, które też samo w sobie powinno być powodem do dymisji. Premier Mateusz Morawiecki jest jej godnym następcą. Można nawet powiedzieć, że uczeń przerósł mistrza. Od 2017 roku on i jego podwładni z rządu byli bohaterami tylu skandali i afer, że można by nimi obdzielić kilkanaście rządów, a nie tylko jeden. Formuła tego oświadczenia i ograniczony czas nie pozwala wymienić ich wszystkich, ale w normalnie funkcjonującej demokracji sam premier i większość jego kolegów już dawna zmuszona by została do dymisji. Sami by ją złożyli. Za kopertowe wybory, zakup respiratorów od handlarza bronią, zakup maseczek od instruktora narciarstwa, cudowny wzrost wartości działek kupionych od kościoła i wisienka na torcie, afera mailowa ministra Dworczyka. Przy wszystkich tych aferach słowo odpowiedzialność pada z ust polityków PiS-u jedynie w stronę dziennikarzy, żeby zastanowili się, czy pisząc o nich nie godzą w polską rację stanu, bo wiadomo, kto na tym zyska.
Gdyby tylko premier i jego ministrowie zachowywali się odpowiedzialnie i potrafili brać odpowiedzialność za podejmowane działania i decyzje, życie byłoby prostsze, a dziennikarze nie mieliby o czym pisać. Dlatego apeluję do premiera Morawieckiego i jego ministrów zamieszanych w te wszystkie wasze afery i aferki. Pokażcie, że jesteście odpowiedzialni. Pokażcie, że zależy wam na Polsce. Pokażcie, że bierzecie odpowiedzialność za Polską, że bierzecie odpowiedzialność za swoje działania. Bądźcie jak premier Boris Johnson, podajcie się do dymisji. Bądźcie odpowiedzialni.